Narysowałam kawałek arbuza. Przygotujcie mi coś arbuzowego, proszę.
Nie ma problemu. Okej, bierzemy arbuza. I siłą moich mocnych dłoni oddzielamy miąższ od skórki. I gotowe. Teraz ten miąższ trzeba pokroić. Och, wspaniale. Dalej pomarańcze, ananasa i inne owoce kroję w plasterki. Zrobimy owocową mieszankę. Smoczy owoc, uwielbiam go. Jaki piękny. Z owocami skończyliśmy, więc czas na lody Baskin Robbins.
Wow, no nieźle, praca w re. Więc najwyższy czas zwędzić lody. O! Oto i one.
Wow.
Ekstra. A co tam jeszcze jest?
Gdzie się podziały moje lody? Ukradłaś je! Zaraz dam ci nauczkę.
Uspokójcie się, uspokójcie.
Oddaj mi to natychmiast, to moje lody! Ach, no dobrze. Zacznę rozkładać moje owoce. Wspaniale. A na wierzch ułożę lody. I przykrywam drugą połówką arbuza. W rezultacie mam taką oto kanapeczkę.
O, no spektakularnie. A ja za pomocą blendera wszystko w środku arbuza porządnie zmielę. Babciu, co z tobą? Wow, niezłe wibracje. Uff, gotowe. Wszystko jest w porządku, nie martw się. Następnie potrzebuję żelatynki. Wsypujemy i dobrze mieszamy. Wylewamy całość na blaszkę i troszkę mrozimy. Oj, ale fajny spray. Dobrze, tak, o tak. I o tak, wszystko zastygło. Teraz za pomocą specjalnego gadżetu pokroję owocowy placek w cienki, apetyczny makaron. Będę go serwować w skórce od arbuza.
Dodam jeszcze druty zamiast pałeczek. I mamy to. Danie gotowe. Proszę. Te lody są takie pyszne. A ty co będziesz szykować?
Ojej, babciu, zapomniałam. Zaczynam. Kroję arbuza. Biorę kawałek i jem. Pyszności. Zrobię kulki arbuza i kulki lodów. To będzie taka mieszanka. W ten sposób otrzymam niesamowite połączenie. Aż mi samej ślinka cieknie. A tu mam taki fajny pyszczek jako dekorację. Super, co?
Smacznego!
Wow, jakie to jest piękne! Jaki słodki pyszczek, od niego zacznę. Lody! Uwielbiam lody. Super, że mogę je jeść z arbuzem. Pyszne połączenie. Idziemy dalej. Jaki ciekawy makaron. Nabiorę na pałeczki i spróbuję. Jaki smaczny. A co to takiego? Wow, jaki soczysty arbuz! A nadzieniem są przepyszne owocki. Niam, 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 bardzo mi to smakuje. Palce lizać. Mamy zwycięzcę.
Joho, wygrałem!
A teraz chcę takie gofry. Oczywiście, kochanie. Najpierw rozrabiam ciasto. A teraz wlewam je do gofrownicy. Wspaniale. Zamykam i czekam, aż się upiecze. Następnie biorę twarożek i ubijam w blenderze razem z truskawkami.
Ale to jeszcze nie wszystko. Dalej rozdrabniam mango. Napiszcie w komentarzach, czy lubicie mango tak jak ja je lubię. Następnie zmielę borówki. I już mam gotowe 3 nadzienia. Cudownie, i gofry też już się upiekły.
Jak pysznie pachnie!
Trzymaj truskaweczkę.
O, truskawka, dzięki, babciu! Super!
Na zdrowie, moja droga. A ja biorę gofra, z wierzchu kładę nadzienie i powtarzam tak kilka razy z różnymi dodatkami. Och, zaufajcie mi, moja wnuczka będzie zachwycona. Pięknie. Pozostało całość polać syropkiem i można serwować. Chociaż wiecie co, sam syrop to za mało. Dodam jeszcze bitą śmietanę. I całość ozdobię owockami. Teraz jest na pewno gotowe.
A ja mam gotowe okrągłe i bardzo gorące gofry. Uff, biorę nutellę. Uwielbiam ten czekoladowy krem. I smaruję nim gofry. Zrobię kilka takich warstw. Dodam jeszcze cukierki M&M's. No, a kolejną warstwą będą pianki marshmallow. I na górę dam jeszcze czekoladowy syrop. Super, mam już wszystko gotowe.
Ha, co za amatorzy! Zaraz wam pokażę, jak się robi gofry. Do mojego dodam lody. I to nie jedną kulkę, a trzy. A nawet cztery. Z wierzchu poleję wszystko truskawkowym syropem. I posypię kolorową posypką. Proste, ale genialne.
O, nieźle. Jesteśmy gotowi. Jakie to piękne! Zacznę od tego kubeczka.
Całkiem smaczny. A teraz chcę spróbować tego deseru. O, jak tu dużo różnego nadzienia! To jest takie przepyszne! Są tu też owoce! Super! A teraz czas spróbować ostatniego przysmaku. Widzę tu pianki i M&M'sy. Ekstra! Wręcz nie mogę się oderwać. Mamy zwycięzcę! Czad! Jestem najlepsza! Tym razem chcę coś rybnego.
Rybnego? Nie ma problemu. Przystępuję do przygotowania rolek. Biorę świeży kawałek ryby i kroję go na cienkie plasterki. Następnie kładę ryż, na to arkusz nori, na nori serek śmietankowy i ostrożnie wszystko zawijamy. Tylko spójrzcie, jak to pysznie wygląda. Kładę rybkę i prawie kończymy.
Co tam robiłeś? Nie zdążyłam zapisać.
Babciu, nie dzielę się przepisami, nie podglądaj. Teraz biorę wasabi i imbir. No pięknie. A co tam u was, amatorki?
Coś bierze, coś bierze. O tak. Biorę. Babciu, złapałyśmy rybkę. Jesteśmy świetnym zespołem. Babciu, tu jest maszynka do mięsa. Dziękuję. Bierzemy maszynkę i wkładamy tu rybkę. Tego już nie potrzebujemy. Z otrzymanej masy lepimy kotleciki. Następnie panierujemy i smażymy na gorącym oleju. Spójrzcie, jakie urocze kotleciki. W kształcie rybek. A jak się usmażą, to układamy je na talerzyku. Właśnie tak.
No cudownie. Dekorujemy zieleninką, groszkiem i kukurydzą. Gotowe. A ja mam rybę w akwarium. Nakarmię ją i też mam wszystko gotowe. To bardzo oryginalne. Ojej, czy to żywa ryba? Jak mam ją jeść? Nie chcę, dziękuję. A te kotleciki są takie urocze. Spróbuję. Pyszne. Smakują mi. O, rolki! Uwielbiam rolki. Okej. Ojej, przesadziłam z wasabi. Uff, to było bardzo gorące. Przegryzę kotlecikiem. One wygrały. No nareszcie wygrałam, hurra! Mogę pierwsza zacząć? Wow, jaki apetyczny, gorący burger! Zgadza się, też z chęcią bym takiego spróbowała. Rozumiem, ale jest mój. Pachnie cudownie. Jest bardzo smaczny. Palce lizać. Mabel, teraz ty sprawdź, co masz pod kloszem. Już! Zamrożony burger? Poważnie? To bułka w kawałku lodu. A co jest w środku? Okropność. Odłożę to. Ogórki? A, ogórki! Roxy, spójrz, co mam. Dzięki temu zabiegowi można się odmłodzić o 10 lat. Chcesz spróbować? No pewnie, że chcę, z przyjemnością. No to bierz. Okej. Jaki przyjemny chłodek. Świetnie, mój plan zadziałał. A teraz szybciutko zjem tego przepysznego burgera Roxy. Och, no to ja rozumiem. Myślę, że już mogę zdejmować te ogórki, co? Co?
What?
To przecież nie jest mój burger. Mabel! Ojej, przepraszam, ale nic już nie zostało. Jak ci nie wstyd? Jak mogłaś zjeść mojego burgera? Przepraszam, nie mogłam się powstrzymać. Ale super gra! Tylko spójrzcie, to nowa gra Multi DO Shorts jest niesamowita i wesoła. Każdy może ją pobrać w Google Play lub App Store. Ściągnijcie ją już teraz i zagrajmy razem.
Otwieramy? Dobra. O rany! No. Nóżki kurczaka z KFC, tylko moja porcja jest zamrożona. To niesprawiedliwe. Nie dam rady tego ugryźć. Nie ma mowy, nie zmusicie mnie, żebym to zjadła. Ojej! Co za zapach! O nie! Prawie oberwałam lodową nóżką z kurczaka. Okej, spróbuję mojego apetycznego dania. Jest naprawdę przepyszne. Ojej, o rany! Ten kurczak jest bardzo ostry! A, cała buzia mi płonie! Nie zauważyłaś? Tu przecież jest napisane super ostre. A, nie mogę utrzymać tego ognia! Wiesz co? Ten pożar jest mi nawet na rękę. Mogę roztopić moje zamrożone nóżki. Od razu lepiej. Teraz są takie pyszne i ciepłe. Bardzo dziękuję, Roxy, jesteś prawdziwą przyjaciółką. Ciekawe, co jest pod kloszem. Mogę pierwsza zacząć? Co to jest? Zamrożona kola? O nie. Chociaż wpadłam na pewien pomysł. Mogę zrobić w niej otwór za pomocą wiertarki i wyjąć z kubeczka. Teraz to lody o smaku coli. Rewelacja! Mabel, brawo, to było genialne. A teraz sprawdźmy, co ja dostałam. Też mam kolę, tylko jest super gorąca. I jak ja mam to wypić? Nie mam pojęcia. Okej, spróbuję. Auć, auć, auć! Mój palec. To jest bardzo gorące. Nie ma mowy, nie będę tego piła. Będziesz musiała, moja droga. Skoro nic na to nie poradzę, to muszę wziąć się w garść i to wypić. Ojej, jakie to jest gorące! Zrobiłam to! Ale teraz płonie mi cały język! Muszę jakoś pomóc Roxy. Już wiem. Przyłóż, to jest zimne. Och, od razu zrobiło mi się lepiej, dziękuję. Super, że ci pomogło. Już chcę zobaczyć, co jest w środku. Zobaczmy, kto będzie pierwszy. Wygrałam, zaczynam. Ciekawe, co dostałam.
Wow, o rany! Ale pięknie wygląda ten tort. Chcę go już spróbować. O nie, jest zamrożony. Nie zauważyłam tego od razu. No to trzymaj ten młotek i rozbij tort na małe kawałki. To naprawdę fajny pomysł. No to jedziemy z tym. Wow, ale super! Podoba mi się to. Wspaniale. Teraz po torcie zostały tylko kryształki. Chcę ich spróbować. To jest smaczniejsze niż myślałam. Wow. Cudownie. Roxy, sprawdź, co ty masz. Ojej, ja też mam tort, ale wygląda tak, jakby ktoś na niego usiadł. Dobra, zaryzykuję i go spróbuję, ale nawet nie mogę na niego patrzeć. Chociaż pachnie naprawdę fajnie. O nie, smakuje okropnie. Co? Według mnie on jest super! Super, chyba coś ci się pomyliło. Nie, no to przecież tort! Oddaj mi go, proszę. Dziękuję. Widelca nie potrzebuję, bo zjem go po prostu tak. Palce lizać. Mabel, jesteś bardzo dziwna. Otwieraj pierwsza. Z przyjemnością. Wow, to przecież lody. W dodatku truskawkowe. Bardzo się cieszę. A ty co masz, Roxy? Zaraz się dowiemy. O nie, moje lody się rozpuściły. Wyglądają beznadziejnie. Nie mam ochoty tego jeść. Jesteś przegrywem. Ale z ciebie, koleżanka, zero wsparcia. A ja nie mogę się doczekać, kiedy spróbuję moich lodów. Ojej, jak one apetycznie wyglądają. Prawdziwa uczta. Mabel, a może chcesz się ze mną podzielić? Oczywiście, że nie. Lody są tylko moje i sama sobie z nimi poradzę. Ale z ciebie chciwuska. Czemu miałam takiego pecha z tymi lodami? Wiecie co? Wpadłam na genialny pomysł. Mogę przecież zamrozić moje lody za pomocą miętowej gumy Mentos. Chwileczkę, chwileczkę. Patrzcie. Już czuję chłodek w buzi, a teraz dmucham. To niemożliwe. Ze mną wszystko jest możliwe. Muszę tego tylko spróbować. O tak, to prawdziwe lody. Są pyszniutkie. To było niesamowite, Roxy.